Rozmowa po dziewiątej.
Gościem Radia Zielona Góra jest dzisiaj Czesław Grabowski, przewodniczący Zielonogórskiej Rady Seniorów. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam moich seniorów. Kochani, jest dziewiąta godzina, dziewiąta siedem.
Dziewiąta siedem dokładnie.
Czas, kto jeszcze nie wstał, czas wstawać. Piękny poranek, kawę wypić, na spacery, wykorzystać ten, ten dzień.
A także wykorzystać na przykład na wizytę w Ambasadzie Seniora, bo to jest temat naszej rozmowy. Ambasada Seniora od sierpnia ubiegłego roku działa. Jak ona działa? Ile osób ją do tej pory odwiedziło?
To jest bardzo trudne pytanie. Ja myślę, że przez naszą ambasadę, to jest zresztą jedyna ambasada w Zielonej Górze, chciałem powiedzieć. Różnie o, o ambasadach mówią, ale to jest jedyna ambasada w Zielonej Górze. Ja myślę, że, myślę, że kilkaset osób na pewno. Kilkaset osób na pewno. Także w tej chwili możemy powiedzieć jedno, że ta placówka, ta nowa placówka, która, jak pani powiedziała, działa parę miesięcy, była w Zielonej Górze potrzebna i ona na pewno będzie, będzie dalej potrzebna.
Za sprawą Ambasady Seniorów miasto przygląda się potrzebom seniorów. A jakie one są? Z czym mieszkańcy się zgłaszają?
Mieszkańcy się zgłaszają z takimi problemami, jakie niesie, niesie życie. Przede wszystkim Ambasada Seniora to jest siedziba Zielonogórskiej Rady Seniorów i tutaj mamy comiesięczne spotkania naszej, naszej rady, naszego prezydium. I powiem szczerze, że na początku działalności nawet dokładnie nie zdawaliśmy sobie sprawy, w jakim kierunku to pójdzie. To, o czym pani pyta, jest to bardzo ważny kierunek. To, to jest taki kierunek, który nazwijmy to interwencyjny, gdzie każdy, każdy senior, senior, co to znaczy senior? No my żartobliwie mówimy, że to jest pięćdziesiąt plus, prawda? Może przyjść, może porozmawiać z nami, z członkami rady, ze mną. Może się nawet wyżalić, może przedstawić swoje, swoje problemy. My staramy się, staramy się pomóc, jesteśmy w ciągłym kontakcie, czy to z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, czy przede wszystkim z prezydentem, z prezydentem miasta, ze Strażą Miejską, z policją. Także wszelkie takie sprawy, które do nas docierają, ja nawet proszę wszystkich, aby, aby o trudnych sprawach, o których się dowiadują nie tylko w, w swoim środowisku, żeby nam zgłaszali, bo wiemy, że tych spraw, tych spraw, trudnych spraw jest bardzo, bardzo, bardzo dużo i chcielibyśmy, chcielibyśmy każdemu pomóc, ale wiadomo, że to jest niemożliwe. Robimy, co możemy.
To są kwestie mieszkaniowe, zdrowotne, prawne.
Wszystkie. To są wszystkie, to są sprawy i prawne, i, i sprawy życiowe i nawet bardzo często mamy sytuację, że ktoś przychodzi po prostu się wyżalić, niekiedy na własny los, na, na sąsiada. W tym wypadku bardzo dziękujemy za, za zaufanie, jakim nas seniorzy obdarzają. My z, z naszej strony, tak jak powiedziałem, staramy się każdemu, każdemu pomóc i odw- odwdzięczyć to zaufanie.
Wspomniał pan, że organizowane są spotkania na przykład z przedstawicielami MOPS-u, służb zusu. To są spotkania z ludźmi ważnymi dla miasta i seniorzy również na nie mogą przyjść.
To znaczy tak, na początku oczywiście mieliśmy pewne, pewne założenia działalności tej, tej ambasady, ale nie przypuszczaliśmy, że to się po prostu tak pięknie rozwinie. Także w tej chwili mamy grupę, nazwaliśmy to, nazwaliśmy to grupę sympatyków. Ta grupa liczy ponad, ponad sto osób. Z ludźmi tymi spotykamy się dwa razy, dwa razy w miesiącu, oczywiście nie ze wszystkimi. My po prostu organizujemy te spotkania, ponieważ miejsc u nas, wygodnych miejsc jest tylko, tylko dwadzieścia. Prawda? Także no, tu już przepraszam tych, którzy na, nie, nie mogą się dostać, nazwijmy, na, na każde, na każde nasze spotkanie, czy to dotyczy, dotyczy spotkań ogólnych, czy to dotyczy spotkań na przykład z ludźmi zasłużonymi dla naszego miasta. Ale tak jak pani wspomniała, na każdym tym spotkaniu ktoś, ktoś jest. Bardzo częstym gościem jest prezydent Janusz Kubicki, był Andrzej Buk, był Leszek Kania, byli przedstawiciele zusu, był policjant. Także staramy się, aby każde spotkanie coś tych naszych sympatyków coś nowego, coś nowego wynosiło. Natomiast niezależnie od tego staram się uhonorować ludzi zasłużonych dla miasta i W tych kilku miesiącach naszej działalności były to spotkania na przykład ze Stanisławem Palonką, z księdzem biskupem Pawłem Sochą, z Michałem Kisielewiczem, z panią doktor Kazimierą Barczyk. Ostatnio z profesorem Marianem Miłkiem będzie spotkanie ze Stanisławem Iwanem. Są to wszyscy ludzie, to są ludzie pomnikowi dla, dla naszego miasta i również staramy się, aby w jakiś sposób tych ludzi uhonorować i jeszcze coś ciekawego się od nich dowiedzieć, bo niby, niby dużo o nich wiemy, ale jak się później okazuje, to jeszcze nie, to jeszcze nie wszystko.
Wytłumaczmy zatem seniorowi, który ma sprawę, jak się zgłosić, co trzeba zrobić.
Wystarczy, wystarczy zadzwonić, zatelefonować. My takie sprawy interwencyjne, na te sprawy interwencyjne przeznaczyliśmy wtorek i czwartek. Ogłaszamy to zawsze w łączniku zielonogórskim. Niemniej, jeżeli ktoś przechodzi, a obok naszej siedziby Niepodległości dziesięć, a możemy mu w czymkolwiek pomóc, to nasze panie urzędujące w naszej ambasadzie w godzinach urzędowych w każdej chwili przyjmą i jesteśmy w ciągłym, ciągłym kontakcie. W każdym razie jest to placówka, staramy się, aby to była placówka przyjazna wszystkim seniorom. Oczywiście to nie może się udać, bo to jest ogrom, ogrom problemów. Niemniej na tym małym, nazwijmy to bezpośrednim odcinku, szczególnie spraw bytowo-społecznych, staramy się być pomocni.
Gościem Radia Zielona Góra jest Czesław Grabowski, przewodniczący Zielonogórskiej Rady Seniorów. Chciałam jeszcze słowo właśnie o Radzie Seniorów. Jak często Rada obraduje?
Rada zbiera się raz w miesiącu. Jej zadaniem jest przede wszystkim <clears throat> opiniowanie projektów dotyczących spraw senioralnych na, na Radę Miasta, ale również podejmuje wiele inicjatyw właściwie w tematyce senioralnej. W najbliższym czasie <clears throat> chcemy zorganizować nawet taką akcję pod nazwą Muzyczna Ambasada Seniorów. Będą to, myślę, że nam się uda to zorganizować, koncerty przed przed ambasadą, które na pewno ożywią i miasto, a szczególnie nasz deptak.
To już chyba kiedy zrobi się cieplej.
No już jest cieplej, także seniorzy zakładam, że wstali dzisiaj, bo już ich obudziliśmy. Wiosna nadchodzi. Życzę wszystkim wiosny, nawet tą, tą zimą.
Czesław Grabowski, przewodniczący Zielonogórskiej Rady Seniorów, był gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Rozmawiała Marta Czechowska. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.